Cześć, z tej strony Siwy Feeder, witam wszystkich bardzo serdecznie na najnowszym odcinku. Słuchajcie, chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za ostatni odbiór ostatniego odcinka o zestawie na klasyczny feeder, o skrętce. Bardzo dużo komentarzy, bardzo dużo takich komentarzy pouczających też, więc cieszę się, że jest taki odzew, bo wtedy ja też się uczę i każdy z tego korzysta. Dzisiaj można powiedzieć, chciałem nagrać dla Was taki odcinek też studyjny. Rzadko są takie odcinki, bo wolę łowić ryby, aczkolwiek jest brzydka pogoda, jesteśmy w tygodniu po pracy, więc postanowiłem, tym bardziej, że przyszła fajna paczka, taki unboxing pokazać, a przy okazji nagrać Wam taki odcinek, co ja sądzę o tych rzeczach. Już się domyślacie po tytule, o czym będę mówić. Nie jestem tutaj oczywiście, zaznaczam, jakimś nie wiadomo jakim znawcą odnośnie tych rzeczy, ale powiem Wam, co ja sądzę, jakie jest moje podejście i czy warto, czy nie warto, oczywiście według mnie, a weryfikację zostawiam Wam. Więc zapraszam na odcinek. Chodzi głównie o to, że dzisiaj dostałem paczkę, ona jest taka dosyć mocno opakowana i co? I otwieramy. Dobra. Powiem Wam, że ja wiem, co tutaj jest. Nie wiem, jak to wygląda dokładnie, ale wiem, co to jest za przedmiot, ale <laughs> nie wiem, co na nim jest. Wiecie, o co chodzi. Na pewno porządnie opakowane i tak też powinno się pakować wszelakie takie rzeczy, nie tylko takie, bo wędki też, bo czasami dostajecie od kuriera takie kartony niezbyt fajne i to też jest jakby taka nauka dla sklepu, jak należy pakować odpowiednio towar. Aczkolwiek wiecie, jak czasami z kurierami bywa, to też druga kwestia. Aczkolwiek od razu mówię, to nie jest paczka od sklepu, a od kolegi, który robi niesamowite rzeczy. No i są to polskie produkty, o czym też trzeba zaznaczyć. A ja bardzo cenię i bardzo lubię ludzi, którzy mają zajawkę, bo ja mam zajawkę i bardzo to cenię. O Jezu, ale zapakowane. Będzie dla kotów <laughs> do zabawy. I pod folią bąbelkową kolejna folia. No generacja śmieci jest duża, no ale niestety jak coś chcemy dobrze zapakować, to niestety tak musi być. Matko, jak takie dziecko, które dostało prezent pod choinkę, nie? Słuchajcie, no widzicie, co to jest. Niesamowita ręczna robota. Coś pięknego. Postaram się Wam jeszcze może jakieś przebitki czy coś później pokazać.
Może w lepszym świetle, tak, bo jestem, mówię, w domu. No jak się domyślacie, jest to pudełko na przypony metrowe. Troszeczkę pachnie jeszcze lakierem, bo z tego co się orientuję, jest to trzykrotnie lakierowane, co też powoduje, że woda się jakby nie dostaje, tak? Z drugiej strony pierwszy minus, jaki może się rzucić, to jest moje czepianie się jakieś. Jeżeli mamy mokre ręce, a to jest lakierowane, to nie do końca to się będzie dało otworzyć, ale może się mylę. A zobaczcie z drugiej strony. Takie rybki fajne. No coś pięknego. No wykonanie jest po prostu petarda. Nawet fajnie się ta lampka wyświetla tam. Rogi są gładkie, więc nigdzie nic nie zawadzicie. Zawiasy też schowane, więc to jest duży plus, że widzicie, że nic się z tym nie wydarzy. No i co otwieramy? Nie otwiera się tak ciężko, no ale wykonanie to jest po prostu coś niebywałego. Pachnie nawet taki fajny zapach. W środku widzę taka wyściółka i po otwarciu to wygląda tak. To jest pudełko na przypony, jak się domyślacie, a dla początkujących, znaczy dla zawodników i dla osób dużo, dużo łowiących ryb to nie jest jakaś tam nowość, a dla osób początkujących zapewne jest. No coś niesamowitego, petarda, tu jest tak, 50 cm, 7, odtąd dotąd 75 cm i tutaj metróweczka. Tutaj można powiedzieć, to zaraz Wam pokażę, czym się to różni pudełko od innej firmy, ale tutaj też w środku Wam od razu pokażę. Są takie karteczki. O. No i jest napisane tak, hak, linka, są gwoździki. I no coś niebywałego. Powiem Wam, że ja jestem mega fanem ludzi uzdolnionych, a to no bez dwóch zdań jest coś niesamowitego, tak? To są brak słów, powiem szczerze. Piękny prezent. Bardzo dziękuję. Jest to naprawdę no takie coś, co marzy się, mi się wydaje, wędkarzom, którzy, można powiedzieć, i zawodnikom, i którzy często jeżdżą na ryby. Plusy tego, jest to piękne, jest to arcydzieło, jest to sztuka, bez dwóch zdań. Z minusów można powiedzieć, jeżeli bierzemy coś takiego na ryby, no to to troszeczkę waży. I przede wszystkim ja zawsze wożę pudełko pokrowcu na wędki, tak? Mam pokrowiec na wędki 1,90 m, to ma metr, to nie ma problemu, no ale to do każdego pokrowca na wędki jakby wchodzi, tak? Jest to na pewno coś pięknego. Tym bardziej, że możemy sobie zamówić taki piórnik, można powiedzieć, w każdym, znaczy w każdym, jest dużo, jest wybór kolorów, to jest też fajne. No i są różne, można powiedzieć, długości, szerokości, które możemy sobie wybrać. Powiem szczerze tak, jeżeli ktoś chce nabyć taki piórnik, to nie chodzi o to, żeby nie wiem, tutaj Was namawiać, tak, w jakiś szczególny sposób, ale jeżeli ktoś ma ochotę na coś tak pięknego, może być z tym grawerem, może być z Waszym grawerem, jakimkolwiek grawerem, to możecie do mnie napisać w mailu. Mail jest poniżej w opisie. Uważam, że jest to sztuka, jest to coś pięknego, coś no, niebywałego. Nie chcę się powtarzać, bo no, robota jest wykonana przepięknie, tak? Powiem Wam, mam z innej firmy, tego pudełka jeszcze nie używałem nad wodą, ale mam też z innej firmy pudełko, które zaraz też pokażę. I śniegi, deszcze, nic się tam z tym kompletnie nie dzieje. Jedyne co, przecież masz wodę, masz jedzenie, wszystko masz. Pobawić się chcesz, to zaraz się pobawimy. Tego jeszcze nad wodą nie miałem, to od razu mówię Wam szczerze, jak to się będzie sprawować na warunkach atmosferycznych, ale wydaje mi się, że jeżeli to jest lakierowane trzykrotnie, to tutaj się nic kompletnie z tym nie stanie. Tu mamy okonia, tu widzę karp, koszyk, robaczki, jakaś natura, robaczki, więc naprawdę fajna historia, fajna rzecz. Pokażę Wam jeszcze, za co się łapie to pudełko, żeby je otworzyć. To są takie dwa, można powiedzieć, wgłębienia, tak? Słuchajcie, jeżeli nie powiedziałem profesjonalnie wszystkiego, no to ja Was bardzo przepraszam. Jestem zwykłym wędkarzem, otwieram paczkę i mówię swoje pierwsze jakby spostrzeżenie. Nie ukrywam, trochę firm się do mnie zgłasza z różnymi rzeczami, produktami i tak dalej. Niektóre te oferty odrzucam, a tutaj po prostu kolega napisał: Siwy, chcesz, robię coś takiego pięknego. No, spodobało mi się to i uważam, że należy pokazywać polskie produkty i uzdolnionych ludzi. Uważam, że nie ma w tym nic złego, tym bardziej, że tak jak wspomniałem, dla mnie to jest niesamowite wyróżnienie, że coś takiego mogę mieć. Teraz Wam od razu pokażę od tego samego kolegi, tylko piórnik do metod feeder. Powiecie, czemu taki duży? No bo to jest piórnik i tutaj z tyłu podobnie też są rybki, jest natura. Mówię, grawer można sobie robić różny. Tutaj mamy, moi drodzy, też otwieramy. O, i widzicie, i to jest minus, ale nie minus pudełka, tylko minus tego, co zrobiłem, ponieważ trzeba wziąć jedną rzecz pod uwagę. Zobaczcie, trochę mi się tutaj, ja tu przyponów sobie troszeczkę dałem do środka i trochę mi się te przypony posypały. Dlaczego? Dużo z tych przyponów jest już starych, to po pierwsze. Po drugie, przypony mimo że tu mamy 10 cm, przypony kupne z różnych firm, czy tam Guru, czy Drenany, czy tam obojętnie jakie, zawsze będą odbiegać kilka, chyba tam nieliczne firmy mają równo 10 cm, Tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba guru jeszcze jest tutaj takie najbardziej precyzyjne co do tej dziesiątki. I po prostu niektóre miały luzy, a niektóre nie. Ja powkładałem i kilka mi z nich wypadło. Ale to mówię, tutaj mógłby być jeszcze dołączany marker, można powiedzieć. To już by w ogóle byłoby takie fajne, jakiś taki cieniutki do pisania właśnie na tych, można powiedzieć, wszystkich tabliczkach białych. Linka, hak. No i też tutaj mamy dziesiątkę, a tu mamy ósemkę, 30, 38, więc w sumie jak tu mam za duży haczyk, czekajcie, on tak, ale jak mam już jedenastkę, to lipa będzie, tak, jak jest 11, bo jest rozciągnięte, ale jakieś ósemki, tu jest dziesiątka, tu jest ósemka, tak, dobrze mówię, 38, czyli pod bombkę, czy też 30, też może być w sumie pod bombkę. Zobaczymy tą ósemkę. O, i tu się akurat ten będzie w miarę, o, ten będzie się w miarę spoko trzymać, tak? No bo czasami nie możemy napiąć czy coś, no to da radę to wszystko dobrze zrobić, no jedynie tych jedenastek, czy tam ponad 11 to już będą wisieć, można powiedzieć. Wykonanie tego samego kolegi też piękne. A widzicie, tu jest akurat w odcieniu zielonym. Tu mam akurat odcień taki zielony do metody. Uważam, że też piękna sztuka. Oczywiście, słuchajcie, mamy pudełka do metody. Ja od razu tak przybliżę, może żebyście mieli porównanie do metody, do klasyka. I żebyście mieli porównanie, są oczywiście takie pudełka, tak? To są pudełka na przykład z Guru, są z Prestona, są z Kresty do metody, są takie malutkie, żeby to jak najmniej gabarytów zajmowało i tak dalej. To mi się akurat już z biegiem lat po prostu no, rozsypało. Zobaczcie, uszczelka wypadła, trzeba by ją pewnie wcisnąć. Nie mówiąc już o tym, że ono mi tutaj po prostu pękło. Nie wiem, czy mi spadło, czy co, ale korzystałem z niego bardzo, można powiedzieć, a to chyba trzeba tylko wcisnąć, ale nie chce mi się tego teraz robić. Korzystałem z niego naprawdę długo, z tego pudełka, ale połamały mi się tu zawiasy po prostu i jakoś też nie miałem ciśnienia, żeby kupować kolejnego, bo ja na metodę rzadko łowię, aczkolwiek takie dzieła sztuki warto, mi się wydaje, w swoim wyposażeniu mieć, jeżeli oczywiście ktoś chce. Mówię, minus jest to, że to jest gabaryt, jest to cięższe, nie jakieś tam mega ciężkie, może pół kilograma, kilograma, a ile waży to pudełko? Dobra, to idąc dalej, inna, można powiedzieć, firma, ale też oczywiście pudełkowa. Pierwsze pudełko, które Wam chcę pokazać, to jest firma Hooklinebox. W tą stronę, w tą stronę. Znacie tą firmę. To jest takie lakierowane śliskie, a to jest takie bardziej, no nawet jest ono brudne, jest ono takie bardziej, bym powiedział, jest szorstkie. Oczywiście te pudełka i to pudełko, jeżeli nam spadnie na kamień czy na coś, dostanie tutaj strzała, bo to jest drewno, tak? Tu jest nawet z grawerką dla siwego od Przemka.
Dostałem też to pudełko w prezencie od Przemka na Mistrzostwach Świata w Kluczborku, spławiku, gdzie miałem okazję poznać pierwszy raz też Górka, Kacpra Góreckiego. A chyba kilka lat wstecz, można powiedzieć, dostałem też od Przemka trochę inny kolor, taką metróweczkę Hook Box Feeder Classic 100 cm. Tutaj też jest, tylko no trochę brudne, bo ja korzystam, jest jakby logo Siwy Feeder. Chyba raz to tylko w swoim życiu wyczyściłem, można powiedzieć. No i tutaj mamy metrówkę. A zaraz tam to też otworzę, bo chyba nie otwierałem. I tutaj też można powiedzieć, są te wszystkie, można powiedzieć, rzeczy do wypisywania. Tutaj chyba też nie było markera w zestawie, aby się też przydał. Z plusów tutaj tego pudełka, które, a tego to nie ma. Tu, albo tam się nie zorientowałem, ale chyba nie ma. Jeszcze spojrzę, żeby nie zrobić głupoty. A, tylko na tym nie pokażę, bo tutaj pogubiłem, bo to cały ja. Ale tu są takie dziurki w tym pudełku. Tu będą na bank. O. I tu są magnesy od środka i są gwoździki, tak? Gwoździki, które powodują, że możemy sobie to tutaj wetknąć. Dobra, aha, tu jest dziurka i tu jest dziurka. I dzięki temu możemy sobie odmierzać, tak? Jak robimy te... Ła, tylko w drugą stronę, łosiu. A się ukułem. Możemy sobie odmierzać przypony i od razu wiązać i od razu wkładać. To jest fajne. Mówię, 50 mam tutaj akurat jeszcze powiązane na jeziora, na stawy, a ja rzadko łowię na takich łowiskach, ale są powiązane. Akurat B500, akurat B560 są powiązane na 20 012, dosyć grubo. Te haczyki mi wiązał Paweł Jurczak, gotowe przypony.pl. Tu też polecam. Możecie do Pawła na przykład wysłać taki pusty piórnik, powiedzieć, co chcecie w tym piórniku, a on wam odeśle taki piórnik, oczywiście z gotowymi przyponami. Zadzwońcie do Pawła Jurczaka, gotoweprzypony.pl. Możecie się na mnie powołać i powiedzieć, że chciałbym to, to, to i to, z Pawłem się dogadacie i do metody, i do klasyka. Nie ma najmniejszego kłopotu. Tutaj też trzeba wspomnieć, że w Hookline Boxie, no tutaj Przemek jest no, geniuszem w swoim fachu. Też wykończenia okrągłe. Tu zawiasy jedynie są na zewnątrz, w tamtym pudełku, w tym są schowane w środku. I co mogę jeszcze powiedzieć, że Tutaj będzie pewnie bardziej brud przyjmować, co już widać, bo jest to bardziej szorstkie pudełko, ale to nie nic, to nie ma wyglądać, to ma nam służyć, można powiedzieć, tak? No i dobrze, mamy tutaj, można powiedzieć, 5 pudełek. O, ja nawet przesunę, że mi to nie spadnie. 4 i to nieszczęsne, które mi się rozleciało, to jest piąte. O i dobra. No i tak naprawdę można powiedzieć chyba tyle, bo tutaj to Przemka też można oczywiście napisać. Możecie też się na mnie powołać na ten filmik, będzie mi bardzo miło i oczywiście jeżeli skomentujecie. Uważam, że jeden produkt i drugi jest genialny. O, zobaczcie tylko, że mimo że to jest metrówka i to jest metrówka, to Przemka jest taka bardziej, można powiedzieć, wąska, bo tutaj się mieści, ale mówię, to jest kwestia dogadania, jaki piórnik wybierzecie, tak? To nie jest, żeby akurat ten i nie ma innych rzeczy. To jest akurat metrówka i było, a i 70 cm można zrobić też, tak? Dobrze mówię? 70 i ileś tam, już nie pamiętam. No. Ja tu głównie tak, tylko metrówki głównie wiążę, nie? Czyli tutaj akurat w tym mamy raz, dwa, trzy, cztery, a po 5 i tu mamy po 5, czyli 10, a tu mamy, a tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 i tu mamy 8, tak? Czyli 16. Tym się różnią. Ale mówię, do wyboru opcji jest wiele, żeby to tutaj sobie dogadać się, tak? Więc nie ma kłopotu. Więc mówię, hooklinebox jak coś do Przemka, stronka podana poniżej. Te piórniki, jak coś można pisać do mnie do maila, do mnie na maila, nie ma żadnego kłopotu. No i powiem wam jeszcze taka najprostsza opcja, najbardziej korzystna, można powiedzieć, dla wielu wędkarzy, czyli trzymanie po prostu przyponów w jakimś, można powiedzieć, pudełeczku, tak? Są takie, są takie. Te prestony znacie, już nie chcę wam ich pokazywać, bo już widzieliście milion razy, a to są właśnie od Pawła Jurczaka gotowe przypony.pl i też mam tutaj powiązane na przykład Fine Ready 22 008 100 cm. Fajnie on je podpisuje, one są jeszcze w woreczkach w ogóle pakowane, foliowych, jak przychodzą. Możecie na krążkach zamówić, a możecie w piórniku, tak jak wspomniałem, też nie ma żadnego kłopotu. Na przykład się uparłem kiedyś, że chcę łowić długimi przyponami na rzece, ale w miarę tak delikatnie, czyli Preston N20 16, 0,12 i 1,5 metrowy przypon, tak? No to tyle chyba tak naprawdę. Albo możecie korzystać, też z takich gotowców. Też mam takie, o, takie kupiłem kiedyś, to wam pokazałem na jednym z filmów, 14 0,12, 120 cm, takie czerwone haczyczki malutkie. Akurat one są z firmy Gamakatsu. Jeszcze chyba z nich nie korzystałem. To są jakieś takie zwykłe, można powiedzieć.
przypony, albo niektórzy, można powiedzieć, wiążą przypony sobie też nad wodą, tak, bezpośrednio. Wiadomo, jeżeli nie ma zawodów, nie macie presji czasu, to wiadomo, można sobie wiązać nad wodą. Ja nie lubię wiązać nad wodą, lubię już mieć przygotowane. Z minusów wiadomo też, o, na przykład są też takie browningi, no tego jest pełno na rynku, można powiedzieć, takie z taką gumką. Minusy są, można powiedzieć, takie, że jeżeli, to też może bardziej dla początkujących wędkarzy, jeżeli rozwiniemy sobie takie 0,13, jeżeli rozwiniemy sobie takie 0,13 na metrowym przyponie przykładowo, <clears throat> ja nawet nie muszę wyciągać, to nie wiem, czy będzie to widać, ale ta żyłka może nie jest podskręcona jak świński ogonek, ale jak tak już zrobimy, akurat tu jest dobrej jakości żyłka i wszystko jest spoko, to jest w miarę ok, tak? Nawet bym powiedział bardzo ok. Na takim pudełku będzie prościutko jak nie wiem co. Więc to też jest plus. Według mnie takie krążki są w miarę szybkie, bardzo kompaktowe i bardzo dobre. Tu miałem kiedyś taki kłopot, znaczy to była moja wina, bo zamówiłem u Pawła Jurczaka właśnie. Też jeżeli nie macie pudełek albo nie chcecie na krążku, jeżeli chcecie opcję taką, że macie pudełko, ale nie chcecie go wysyłać do Pawła, bo nie trzeba, to Paweł sam robi takie deski, takie zwykłe deski, wbija tam gwoździe i wam wysyła na przykład na tej desce może wam zrobić i wam wysłać, a wy sobie je tylko potem te haczyki przełożycie, tak? Można powiedzieć. Więc chociaż ja tego nie popieram, ponieważ kiedyś tak zamówiłem i źle otworzyłem paczkę, to była moja wina, pociągnąłem gdzieś tam za żyłkę nieświadomie i mi pospadało z 10 haczyków i mi się wszystko poplątało, nie? Ale to mówię, to była moja wina za szybkiego, nieumyślnego, złego otwierania paczki. To by było chyba tak naprawdę... A Jezu, najważniejszego na koniec bym zapomniał. Leży, leży, leży i co? I leży. I słuchajcie, jeszcze właśnie dlatego o tym pudełku zapomniałem, ponieważ przyznam wam się, że mimo niesamowicie pięknej roboty i lekkości tego pudełka, w ogóle z niego nie korzystam. Bardziej go uważam za taki rarytas, można powiedzieć, w mojej, można powiedzieć, kolekcji i tak dalej. To było od firmy prezent pod choinkę w zeszłym roku, więc to był taki dla mnie bardzo miły, miły gest, naprawdę. Ja zawsze się wzruszam, jak dostaję jakiś taki prezent, można powiedzieć. No i co? I tutaj, o, już mi się coś tutaj pogmatwało, ale to na pewno z mojej winy. A, no i tu mamy Ja sobie akurat go nałożę. No, widzicie, zawsze to gdzieś się jeszcze zaczepi. O. Zobaczcie, jest to naprawdę wielki piórnik po rozłożeniu. Tu jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. I tu są takie, widzicie, takie jakby kołeczki i to powoduje, że możemy sobie zrobić metrowy przypon. Metrowy przypon, po prostu zawijamy na tym kołeczku i jakby wracamy. Tylko należałoby to zrobić inaczej. Najpierw by należało założyć żyłkę. Łosiu, właśnie dawno tego nie robiłeś i dlatego. Oczywiście jak gdzieś robię błędy, to mówcie, bo ja nie jestem jakiś tam alfa i omega. I wbijamy haczyczek, tak? I tak to się przedstawia. Oj, to światło takie kiepskie. Ale widać mniej więcej, o co chodzi, nie? Widać mniej więcej, o co chodzi. Tutaj jest jeszcze marker dodany. Moim zdaniem lekki błąd, ponieważ ten marker jest... Może nie, dobra, na ten piórnik jest ok. Na przykład napiszemy sobie 18, nie wiem, 0,12, ale na tamte piórniki już powinien być cieńszy marker. No, czekajcie. Akurat nagrywam na przednim aparacie, żeby wszystko się zmieściło w kadrze. No ale chyba mniej więcej widzicie, o co chodzi. Plusy i minusy tego pudełka. Plus ogromny to waga, to jest plus, bo to jest bardzo leciutkie, bo z takiej sklejeczki zrobione. Zresztą opis jest na stronie Górka, możecie sobie zobaczyć. Nie będę Wam tutaj czytać opisu, no bo bez sensu. Minus, no też gabaryt, tak? Tutaj nie oszukujmy się, już nie wsadzimy tego do pokrowca na wędki. Tu już bardziej by się przydała torba wędkarska. Poza tym ja mam też takie, wożę taką torbę też górkową, taką niebieską. Zresztą widzieliście ją milion razy u mnie na filmach, jak to się też tu z boku wyświetli, jedna czy druga i to się wtedy spokojnie mieści. Ja Wam życzę wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że mniej więcej Wam nakreśliłem co i jak. Macie pole do popisu, pole manewru. Każdy ma swój rozum. Życzę Wam wszystkiego <laughs> najlepszego i do zobaczenia. Hej!